Jak załadować elektryka? Wydaje się, że jest to bardzo trudne, ale wcale tak nie jest. Teraz wybrałam najtrudniejszą wersję, czyli z własnym kablem, bo są też ładowarki, które już, tak jak tutaj, mają swoje kable. Jedną część tego kabla podłączamy tutaj. Bardzo łatwo wchodzi. Od razu się tutaj świeci na zielono. Drugą część tego kabla podłączam tutaj do tego gniazdka i podłączone. Tutaj mam instrukcję obsługi, jak się to robi, żeby zatankować. Właściwie potrzebuję do tego tylko telefon komórkowy i kartę kredytową. Pobranie aplikacji i zarejestrowanie się w tym systemie, w tym przypadku Taurona, zajęło mi jakieś pięć minut. Jest to wszystko bardzo intuicyjne. I teraz, jak już mam podłączony samochód, co muszę zrobić, to tylko tutaj w tej aplikacji kliknąć ładuj. Gdy samochód się ładuje, to tutaj ta lampka świeci się na niebiesko. Chcę zakończyć ładowanie. Potwierdziłam w aplikacji zakończ ładowanie. Się świeci tutaj na zielono i mogę sobie wyjąć. Żeby wyjąć tą ładowarkę, muszę nacisnąć tutaj tą kłódkę i naładowane.